Dzień dobry. Do sprzedania piękny Jeep Patriot. Przepraszam, tak mówię piękny, ale jest piękny po prostu. Z silnikiem dwa cztery benzyna, sto siedemdziesiąt koni, manualną pięciostopniową skrzynią biegów w wersji limited. No, w świetnej wersji po prostu. Samochód, mimo że to jak widać w milach ten licznik jest to i sprowadzony ze Stanów, to jest bezwypadkowy totalnie. To sprawdzałem go wszędzie, więc tam V I N też tam będzie, więc będą mogli Państwo sobie też sprawdzić. Auto bardzo bogato wyposażone, bardzo ładne. Z napędem na przód jest co najciekawsze. Nie jest to wersja cztery na cztery, ale dzięki temu pali po Warszawie dziewięć i dwa litra, więc to jest naprawdę no, niewiele jak na taki motor, tą moc i w ogóle no, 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 ja tutaj go, że tak powiem, nie oszczędzam jakoś specjalnie. Nie mówię, że katuję, ale nie oszczędzam. No i dobrze, żeby nie przedłużać to już. Nie, no może jeszcze powiem, właśnie, może powiem o wyposażeniu, bo to jest klimatyzacja, podgrzewane fotele, tempomat, elektryczne szyby, wszystkie cztery, elektryczne lusterka. Bardzo fajne takie audio, za chwilę to tutaj odpalimy. To jest akcesoryjne, ale jest dedykowane do Jeepa i z kamerą cofania, z czujnikami cofania, z nawigacją, no tam U S B i przeróżnymi innymi funkcjami, także telefonu, czyli łączy się z telefonem i jest zestaw głośno mówiący. Więc to też tutaj jest bardzo fajne. Fachowo dołożone, to nie jest tak jakoś tam byle jak, tylko fachowo założone, fachowo dołożone do, do tego. No i już no palmy go tam, to co najważniejsze, że tak powiem. No, autko z przebiegiem osiemdziesiąt tysięcy czterysta pięćdziesiąt mil, czyli to jest jakieś sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia osiem z kawałkiem, sto dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów. Spalanie jest realne, pokazane tak jak jest. Ja tutaj samochodem dużo jeździłem, był zatankowany do pełna dwa razy, więc tyle on pali. To jest po Warszawie, przypominam, w ruchu miejskim. Na pewno można zejść jeszcze niżej, bo ja, tak jak mówię, ja nie mam, nie jeździłem nim jakoś specjalnie delikatnie, ani nic takiego, więc dla, dla, dla kogoś, kto będzie chciał sobie delikatnie pojeździć, na pewno będzie. Samochód w ogóle nie zniszczony z racji tego przebiegu, no wnętrze to jest jak nowe dosłownie. E, zaraz je zresztą pokażę tutaj na filmie, na zdjęciach też będzie. To jest ten właśnie ten, ten, ten taki multi-combine, że tak powiem. Trochę może zapalimy światło chociaż na, na pozycyjne, żeby było tam widać, że to wszystko się tutaj, że tak powiem, świeci. E, wrzucimy sobie wsteczniaka.
Eee, oj kurde, słabo, słabo niestety mm, widać, ale no, na, na nim świetnie widać tutaj. Ja nie wiem, jak tutaj Państwa będę mógł przekonać do tego, żeby on się skoncentrował na tym, że ta kamera jest no świetna. Może, może zrobię po prostu zdjęcie i będzie na tym zdjęciu lepiej widać to, bo kamera cofania jest super. Eee, no i co, zaraz tak jak tradycyjnie sobie gdzieś tam do silniczka pójdziemy i do, do bagażnika i tak dalej. I tutaj wnętrze również pokażę. Mm. Tutaj te boczki. Tutaj nie było ani grama flaka użyte do tego, żeby ten samochód, że tak powiem, Państwu zaprezentować. Jestem dość ciężki, więc troszeczkę, jak to oczywiście fotel się podgrzeje, to się wszystko pięknie wyprostuje, bo jest no w ogóle nie poniszczony. Nic tutaj nie jest e, zniszczone, jest w stanie no, prawie fabrycznym tutaj wewnątrz. Na zewnątrz e, praktycznie cały w oryginalnym lakierze, e, gdzieś tam na rancie któryś e, błotniczek tylny ma więcej, ale to, to, to tam minimalnie. Widocznie jakaś ryska była, ale tak to jest na pewno ten samochód w oryginalnym lakierze. No i co? Ma- maskę trzeba otworzyć. Eee, Ale jeszcze przy okazji przejdziemy sobie najpierw tak tutaj. No, oryginalne dywaniki Jeepa, e, które pewnie od tego roku są też, bo, bo są totalnie niezniszczone. Tak tutaj wygląda, tak wygląda podsufitka, no jak nowa. Niepobrudzony, nieponiszczony. Wszystkie te boczki drzwi, no cokolwiek by tutaj nie spojrzeć, to jest w stanie fantastycznym, bym powiedział. Eee, ten samochód, tutaj bagażnik, najwięcej było na pewno wożone i tak dalej, ale i tak nadal w stanie rewelacyjnym to jest wszystko jeszcze tak zobaczmy o z tej perspektywy może. Eee, no i co, co tutaj jeszcze? Eee, no również ze strony pasażera już popatrzymy, jeżeli patrzymy ze wszystkich stron, to tak, żeby Państwo mieli ogląd też sobie na ten samochód. Będzie dość długi ten film, no ale samochód no warty jest tego, żeby go obejrzeć i żeby Państwo też mieli pogląd, po co ewentualnie się do mnie wybierzecie, więc tutaj te drzwi to nawet tak jak nie, niektóre to jak nieotwierane, dosłownie te ograniczniki na, na każdym stopniu trzymają idealnie, zamykają się idealnie. Eee... No i co, to, to idziemy do silnika. Maskę już otworzyłem, więc, więc gdzieś tam sobie na sekundkę położę telefon, bo nie poradzę sobie jedną ręką. Jest ciężka dosyć, więc będzie chwila przerwy. Ale już jestem tutaj.
No, motor tutaj chodzi jak zegarek po prostu. No jak zegarek. Ja jeszcze wymienię w nim olej na pewno, natomiast tak amortyzatory są nowe z mocowaniami, tak jak tam widać zresztą wszystko. Z, z mocowaniami, łożyskami i tak dalej. Łączniki stabilizatora nowe. Tutaj nie ma, no nie ma bardzo do czego się czepić. Samochód tak wygląda z zewnątrz, więc też jeszcze tutaj pokażę, żeby można było sobie zerknąć na niego. No i tak, hamulce praktycznie jak nowe, opony z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ciekawe opony, ponieważ no niby taki bieżnik letni, natomiast M plus S jest też na nich, czyli nie wiem, czy to są całoroczne, trzeba by sobie było sprawdzić. Natomiast no, z dwudziestego pierwszego roku, więc to też no, jest, jest jakby, jakby jego mega atutem. A z racji niskiego przebiegu, no to też nie, nie są na pewno, na pewno poniszczone. Eee, tak się auto tutaj w pełnej e, okazałości prezentuje. E, no i co, ja zapraszam tylko do, do, do mnie tutaj, żeby sobie zobaczyć stan tego samochodu. No jest rewelacyjny po prostu, rewelacyjnie jeździ. E, pięknie wygląda, pięknie wygląda po prostu. I pięknie wygląda wewnątrz, no cieszy oko, to tutaj ta ciemna szybka tak samo. No jest, jest ten samochód naprawdę e, warty grzechu i, i warty zainteresowania. No i mam nadzieję tutaj Państwa już niedługo kogoś zobaczyć. E, pozdrawiam serdecznie e, na koniec i oczywiście zapraszam do oglądania filmu i do oglądania auta na żywo. Pozdrawiam.